Tematem bardzo często pojawiającym się w najprzeróżniejszych, czy to wglądach, czy to opisach zjawisk energetycznych są linie czasowe. To po pierwsze, a po drugie też termin, którym posługujemy się tutaj dosyć często i tutaj pozdrowienia dla pani Moniki Rajskiej, bo to od niej wzięte, czyli nieciągłości. Ponieważ też w komentarzach pojawiają się pytania o wyjaśnienie przynajmniej pojęcia nieciągłości, to no, chciałem powiedzieć, że do Magdy przyszło dzisiaj coś naprawdę rewolucyjnie prostego. Ale już nie będę mówił za nią. Magda już jest w astralu. Magda, jak to jest z tymi nieciągłościami i liniami czasowymi?
Otóż energetycznie widzę to tak, że każdy z nas, tych istot z podziału źródła,
Mhm.
był obdarzony jedną linią czasową. Mi się to pokazuje jako po prostu jedna linia, w której zadecydowaliśmy doświadczać.
Mhm.
I bardzo wyraźnie przychodzi do mnie, co znaczy doświadczanie. Taka właściwie definicja doświadczenia.
Mhm.
Doświadczania. Wydarza się wydarzenie. I tu bardzo silnie przychodzi mi wydarzenie gwałt.
Mhm.
Doświadczenie gwałtu to jest bycie gwałconym i bycie gwałcicielem. Na tym polega doświadczenie. Tu nie pojawiają mi się historie typu cień, dobro, zło. Po prostu doświadczenie.
No ale poczekaj, no przecież tak właściwie jest, bo przeżywamy te role w różnych inkarnacjach, przynajmniej no, mnie się tak wydaje.
Tak, tylko miało to być Jedną linią, jednym jakby punktem doświadczenie gwałtu, kiedy to mi się pokazuje, wiesz, my mamy pojęcie czasu,
Mhm. Mhm.
a to jest w jednym punkcie po prostu zebrały się wszystkie, cała energetyka tego wydarzenia gwałtu. Na czym polegała ingerencja, to ta linia czasowa została rozdzielona na ileś linii.
Ale... No. A.
I na jednej linii jesteś gwałcony, na innej jesteś gwałcicielem, na jeszcze innej jesteś obserwatorem gwałtu, ale te linie też rozdzielają się na obserwatora gwałciciela i na obserwatora gwałconego.
Mhm. Aha. A to... Mhm.
Wszystko to razem tworzy jakieś emocje, tworzy jakąś energetykę tego wydarzenia
Kompletnie zaburzoną.
i ty jako istota postrzegasz te wydarzenia właśnie z różnych punktów,
Mhm. Nie mogąc ich zintegrować.
nie mogąc ich zintegrować.
No tak.
Tak, nie mogąc ich zintegrować, w związku z tym.
To znaczy, bo poczekaj, ja tylko powiem jakby trochę bardziej łopatologicznie to, co ty powiedziałaś.
Mhm.
To znaczy, że, co to znaczy, że my mamy powiedzmy przyrodzoną jedną linię czasową, tak?
Mhm.
To znaczy, że my mamy być gwałcicielem, ofiarą, obserwatorem i kim tam, psem jeszcze i mrówką i nie wiem czym jeszcze, w jednym punkcie, w jednym momencie.
Tak, w jednym momencie.
W tym samym czasie mamy doświadczyć tego wszystkiego.
To ma być.
I teraz wyobraź sobie, jaka to musi być niesamowita pełnia.
Tak, to ma być. Wiesz, mnie się to pokazuje
Ale pełnia po prostu tak, ale taka wiesz, taka wrząca, taka wrząca emocją.
jako po prostu, ale takie proste, taki jeden punkt.
Mhm.
Punkt nazywa się gwałt.
Mhm. Mhm.
I wszystko to razem w jednym momencie po prostu rozpoznajesz jako gwałt.
Tak. I wiesz, czym jest gwałt z każdej strony.
Zaliczasz? Tak, zaliczasz, odpuszczasz.
A nam to rozkawałkowano.
Odkładasz. A nam to rozkawałkowano, w związku z tym nie integrujemy tego, tylko w różnych liniach czasowych przyjmujemy różne wibracje energetyczne względem tego samego doświadczenia.
Wow.
Tak jakby to było rozkawałkowane.
Tak, no właśnie dlatego mówię, że ta energetyka przez to została tak zaburzona, że...
Tak. Tak.
A tu chodzi o zintegrowanie tego wszystkiego.
Tak.
Hmm.
I Chodzi o to, żebyśmy wrócili do tej jednej linii czasowej, kiedy wydarzenie się wydarza.
Tak, Magda. Dlatego zabrano nam pamięć.
Tak.
Bo jak odzyskamy pamięć, to my zintegrujemy to wszystko, tak, błysk.
Mhm.
To się jakby samo zrobi.
Tak. I dopiero jak to się samo zrobi. I zobacz, teraz mi się pokazują, wiesz, te nieciągłości, które pojawiają się w tym samym czasie. Przecież nie możemy żyć w tym samym czasie w różnych wymiarach i jednocześnie być innymi osobami. No właśnie to nam zrobiono.
Mhm.
I nieciągłości tworzą się tam, gdzie nie integrujemy doświadczenia danego wydarzenia w pełni.
A zobacz, to też nadaje trochę inny sens, może nie inny, tylko inny poziom, nie sens, słowom podzielenie i scalenie, prawda?
Mhm. Mhm.
Bo teraz rozumiem, na czym to podzielenie polega i co to znaczy scalić tak naprawdę.
Scalić? Tak, to jest wszystkość.
Na tym pełnym poziomie.
Mhm.
Mhm. I <laughs> zobacz, jak tutaj jawi się słowo, które, czy pojęcie, które jest na twoich ustach od kilku dni, czyli akceptacja.
Mhm.
Bo nie możesz tego odrzucić. Jeśli masz wszystkie punkty widzenia naraz, nie możesz tego odrzucić.
Tak.
To po prostu jest, pyk, jest, dobra, mamy to.
To mi się pokazuje bardzo, wiesz, wyraźnie znowu to nieistnienie dualizmu. A ta taka prostota,
Aha. Tak, tak, o, tak, tak.
jak dla dziecka, że to jest po prostu wydarzenie. Nie masz, tak jak wiesz, drzewo rośnie i nie masz do tego żadnego stosunku, po prostu ono rośnie.
Mhm. Mhm.
Tu też nie ma ocen, nie ma stosunku, jest wydarzenie, które jakby, tak, doświadczenie, które jakby twoim celem było zapoznanie się z tym doświadczeniem bez ocen, po prostu zebranie tak jakby energetyki całego tego punktu i odłożenie go.
Mhm. Doświadczenie. Zapisane w przestrzeni. Mhm. Mhm.
Dobra.
Ale teraz zobacz, pytanie, czy odłożenie? Bo jak masz taką pełnię doświadczenia, to wtedy możesz dokonywać świadomych wyborów. Możesz wybrać, która z tych perspektyw najbardziej ci odpowiada.
Nie. Mnie się to pokazuje jako
Nie?
Taki jakby punkt, który został, tak jak na świadectwie, zaliczony i wchodzisz o punkt wyżej. Nie ma, bo jakby tego więcej już nie będzie. Nie chodzi o to, że wybierasz, kim chcesz być. Nie, wybrałeś, że chcesz doświadczyć gwałtu, doświadczyłeś, masz to zaliczone, wchodzisz o poziom wyżej.
Mhm. Mhm.
I tego już nigdy nie będzie, więc nie będziesz potrzebował perspektyw, nie będziesz potrzebował być nikim, żadną rolą w tej sprawie, bo ta sprawa została już zaliczona.
Mhm.
A to, co nam zrobiono, to właśnie rozdzielenie i takie, pokazuje mi się teraz takie błąkanie się pomiędzy tymi możliwościami właśnie bycia kimkolwiek i ty nie wiesz, kim chcesz być, bo tak naprawdę wszędzie jest nie tak, bo nie ma tej pełni.
Aha.
Nie jesteś pełnią w tym wszystkim.
Mhm. Tak. I to też odebrało nam moc.
Tak, tak.
Bo teraz wyobrażam sobie, jaką moc mamy, kiedy jesteśmy pełnią.
Mhm.
Wow, że tak powiem.
No jest to...
Jakie to proste, nie?
No właśnie jak... Tak, to jest tak, takie proste. I znowu po raz... Naprawdę przychodzi mi to, że jeśli jesteśmy w jakimś wydarzeniu, jeśli zintegrujemy to i jesteśmy w jakimś wydarzeniu wszystkim i niczym jednocześnie i koniec, już nie potrzebujemy tego, to nie wróci.
Mhm.
To nie wróci, bo nas już nie ma w tej przestrzeni, w tej wibracji.
Mhm. No dobrze, a w takim razie jaka jest praktyczna strona tego doświadczenia? To znaczy, to słowo praktyczna też biorę w pewien cudzysłów tutaj.
Mhm, rozumiem.
Ale po co nam jest to potrzebne w takim razie, to zaliczenie? Do czego nam ma to służyć?
Jeszcze mi się pojawiają takie świetliste schody. Jakby przy podziale, tak jakbyśmy sobie wypisali listę doświadczeń, na które się decydujemy.
Mhm.
I jakby wszystko było tak, jak miało być, według planu. No, plan to też nie jest dobre słowo. Ale według naszej woli, to w prostej takiej linii doświadczalibyśmy idąc cały czas w górę, z każdym doświadczeniem w górę, w górę, aż by się torus zamknął.
Mhm. Tak.
A tu nas jeszcze rozdzielono, w związku z tym pojawiają się te nieciągłości, to jest to rozdzielenie, ten brak integracji tego danego, wiesz, wydarzenia i doświadczenia, więc się tak miotamy pomiędzy tymi liniami czasowymi, bo tak to mi się pokazuje, że nigdzie nie czujemy się na miejscu, bo dopiero całość tworzy to miejsce.
A. Mhm.
I dlatego zamiast się wznosić, to albo stoimy w miejscu, albo wręcz się obniżamy. Wiesz, spadamy w dół.
Mhm.
Wiesz, jeśli jesteśmy, tak mi się to pokazuje, jeśli jesteśmy gwałcicielem, czy gwałcą kogoś, kogo nie lubimy, to jesteśmy w naszych, pokazuje mi się teraz w naszych umysłach, w takich naszych przekonaniach jesteśmy wyżej, nie?
Mhm.
Jest okej. Jak jesteśmy gwałceni, czy patrzymy na gwałt kogoś nam bliskiego, kogo lubimy, obniżamy się w strachu, w niezgodzie, w jakiejś takiej, wiesz, przerażeniu i się obniżamy. Ale to wszystko to w ogóle też są te takie sinusoidy, to też są wytwory naszej, wiesz, naszych umysłów spowodowane tylko tym, że to nie jest zintegrowane w całość.
Mhm. Tak, a wiesz, przyszło teraz do mnie i to z takim radosnym dreszczem, czy właściwie radosną energią, że będzie jeszcze jeden efekt tego, co z nami zrobiono, bo wpisano nam nowe doświadczenie. Właśnie poprzez rozdzielenie linii czasowych. I moc, którą my zbieramy właśnie z tego doświadczenia, z tego rozdzielenia linii czasowych, kiedy my to scalimy, będzie przeogromna. Nie, rozumiesz, o czym ja mówię? Że to nie chodzi tylko o to, że my scalimy te ścieżki czasowe i dopełnią się te doświadczenia, które sobie zapisaliśmy.
Mhm.
Tylko chodzi o to, że dopełni się jeszcze jedno metadoświadczenie ponad tym. Scalenie linii czasowych.
Aha, tak, masz rację.
I to będzie dopiero moc.
Mhm. Mhm.
I to jest coś, czego oni nie przewidzieli. Że oni w ten sposób dodadzą nam mocy.
Mhm. Tak.
Tak, masz rację. Ale tutaj też przychodzi do mnie to, co już mówiliśmy w ostatnich wglądach, że znowu to słowo akceptacja, nie? Że nie ma cieni i światła, że po prostu to jest całość.
No. To jest po prostu doświadczenie.
Całość tego doświadczenia, tak.
Tak, tak.
Nie ma, że jest...
A one są dla nas tak traumatyczne właśnie dlatego, że rozdzielono nam ścieżki, no.
Dlatego, że rozdzielono nam ścieżki czasowe, tak, dokładnie.
Gdyby nie to, to one by były dla nas po prostu doświadczeniami.
Tak. Takim, wiesz, takim prostym, po prostu prosty przekaz, wydarzenie, koniec.
Tak. Mhm.
Bez żadnych do tego dochodzących emocji, ocen, jakichś takich, wiesz, uczuć.
Emocji. Mhm. Tak. No super, super, naprawdę. Dziękuję Ci bardzo.
Dziękuję również.